Ogólnie najlepszym <clears throat> drzewem do rozpałek, moi drodzy, jest brzoza. Żeby fajnie się rozpalała, należy pobrać taki papier, delikatnie ściągając. Staramy się nie uszkodzić drzewa, bo to drzewo ma ładną nazwę. Jest nazywane drzewem życia. Zaraz Wam pokażemy dlaczego. Papier brzozowy można wykorzystać także jako kartkę. Jak dobrze pobierzemy, to można na niej cokolwiek zapisać. Jakąś informację, można pozyskać więcej tego papieru. Ale jak już mówiłem, staramy się nie uszkodzić drzewa, bo drzewko się może jeszcze przydać. Tu, op, żeby nas jeszcze ekolodzy nie zeżarli. Spróbujemy zrobić to tak delikatnie. I czasami się nie da. Jak mamy taki papier, to zaraz przejdziemy do rozpalenia. Pokażemy Wam, dlaczego brzoza jest nazywana drzewem życia. Ogólnie brzuska to jest taki fajny dar, który przy minusowych temperaturach się pali, gdy jest mokra się pali i gdy jest bardzo zimno, też się rozpala. Tu jeszcze kawałek pozyskamy i przechodzimy do szybkiego rozpalania. Dobra, tyle wystarczy.